Cześć widzowie, tutaj jest Cukierkowa Maja. Dzisiaj odcinek też Radio Płock. No i 5 najsłodszych kart, które mam w tym albumie. To będzie słodki odcinek, bo naprawdę mi się podobają. I są mega słodkie. Pierwsza karta, numer 1, Umbreon. Bardzo słodki w ogóle. Fajny styl. Jest taki mega słodziutki, bo jest taki inny od wszystkich Pokemonów. Nie taki kolorowy, tylko taki ciemny, jak czarny charakter. I przejdźmy do drugiego Pokemona, czyli Święta Pokemonów. W ogóle mi się podoba, bo wszyscy są tacy uśmiechnięci i wszystko jest takie fajne. I to trochę też przypomina u babci, jak robiliśmy święta. Zaczynaliśmy w ogóle i to tak wszystko bez zamieszania. Nie. I bardzo słodkie pyszczki mają. Pokażę. Bardzo słodkie pyszczki mają. I karta numer 3. Sylveon. Poczekaj, jaki to Sylveon? Sylveon V. Bardzo słodki, bo ma słodki pyszczek. I bardzo lubię takie style różowe. Moje trzy ulubione kolory to jest różowy, niebieski i fioletowy. Bardzo ładny. Taki zawsze uśmiechnięty i dużo słodyczy, a ja, no cukierka ma to dużo słodyczy musi być. Tak? Poczekajcie chwilę, muszę znaleźć tą kartę. O! Karta numer 4. Ewolucja Vulpixa ognistego. Bardzo ładna, błyszczy się. Po pierwsze, bardzo ładnie wykonana, bo tu widać, że ona idzie. Tutaj są drzewa, tak. Fajnie po prostu to wygląda wszystko. I bardzo lubię takie style, takie no, w tych kolorach, bo są ładne. I teraz będzie ostatnia karta, numer 5. I Vulpix, biegnący Vulpix z kalendarzu Pokémon w ogóle, limitowany. No można takiego trafić, ale bez śnieżynki tej. Więc nie jest jakby taki limitowany, ale bardzo go lubię. O, tego, bo mi się pomyliło. Bardzo go lubię, bo jest bardzo ładny, ma słodki pyszczek i tu widać, że jakiś ruch robi, że tu biegnie, nie, bo jest na kogoś zdenerwowany na przykład, albo walczy z kimś, tak jak w Pokemonach. No i to jest piąta karta. No to już do widzenia. I pa pa! Zobaczymy się w kolejnym odcinku.